Łączność ekologiczna w Karpatach. Zielona infrastruktura pełni istotną rolę w zachowaniu różnorodności biologicznej. Niekontrolowana zabudowa, rozwój infrastruktury, intensyfikacja gospodarki rolnej, leśnej i wodnej powodują, że rozległe niegdyś cenne przyrodniczo tereny stają się coraz bardziej rozdrobnione i izolowane od siebie przestrzenią nieprzyjazną dla zasiedlających je gatunków. Wiele z nich potrzebuje odpowiednio dużych obszarów, nie są w stanie funkcjonować na niewielkich wysepkach siedlisk. Elementy zielonej infrastruktury mają ogromne znaczenie w zapobieganiu fragmentacji i poprawie jakości przestrzeni przyrodniczej. Rozległe kompleksy leśne, naturalne lub użytkowane w sposób zrównoważony, słabo zaludnione masywy górskie, w niewielkim stopniu uregulowane rzeki, jeziora, mokradła tworzą zielony szkielet czy też ekologiczną sieć na dużych obszarach. Tylko stosunkowo niewielkie, najcenniejsze fragmenty tej sieci jesteśmy w stanie objąć ochroną prawną, na przykład w ostojach Natura dwa tysiące. Bardzo ważne jest więc, aby dla jej prawidłowego funkcjonowania zadbać o ekologiczną jakość przestrzeni położonej poza i pomiędzy obszarami chronionymi. Lokalnie rolę ekologicznej sieci pełni spójna przestrzennie mozaika stworzona przez naturę przy udziale człowieka. Składają się na nią takie elementy jak zadrzewienia śródpolne, miedze, łąki i pastwiska, zagajniki, przydomowe ogrody, stare sady i cmentarze, parki i zieleńce, a także rzeki, strumienie i mokradła. Przyrodnicza rola zielonej infrastruktury, niezależnie od skali, jest dwojaka. Z jednej strony jej elementy są korytarzami ekologicznymi, zapewniającymi dziko żyjącym roślinom i zwierzętom możliwość swobodnego przemieszczania i rozprzestrzeniania się. Dzięki nim możliwe są migracje dużych ssaków, a także wielu innych gatunków, na przykład pomiędzy miejscami gniazdowania a żerowiskami. Po drugie, elementy zielonej infrastruktury same w sobie są domem i miejscem bytowania wielu cennych gatunków flory i fauny, ekosystemami, w których możliwy jest stosunkowo niezakłócony przebieg ważnych procesów przyrodniczych. Ukwiecone miedze czy kępy dzikiej roślinności są skrzętnie wykorzystywane jako schronienie czy źródło pokarmu przez ptaki, owady zapylające, chrząszcze, płazy, gady czy gryzonie.
Śródpolne oczka wodne to siedlisko wielu gatunków bezkręgowców, jak również miejsce rozrodu ryb, płazów i ptaków związanych ze środowiskiem wodnym. Pamiętajmy, że do zachowania wysokiej różnorodności biologicznej mogą przyczyniać się nawet drobne naturalne elementy krajobrazu, które często nie przykuwają naszej uwagi, a pełnią rolę ostoi i korytarzy ekologicznych dla wielu cennych i pożytecznych, dziko żyjących gatunków.